Indeksy według technik Fibonacciego. Witam Państwa we wtorek czternastego lutego. Nadal bez istotnych zmian, jakichś przełomowych sygnałów technicznych. W przypadku WIG-u no mamy ten ruch powrotny do wsparcia pięćdziesiąt dziewięć pięćset czterdzieści dwa, sześćdziesiąt tysięcy dwadzieścia. Stosunkowo istotna, respektowana przez rynek zapora popytowa. Tak więc no, ta narracja, która już obowiązuje w tych moich komentarzach od, od kilku tygodni, no, zachowuje tutaj w sposób naturalny swoją aktualność. Wybicie tej strefy w moim odczuciu wygenerowałoby taki przynajmniej lokalny sygnał słabości. No i ta sama sytuacja na WIG-u dwadzieścia. Tutaj już ewidentnie mamy test strefy tysiąc osiemset czterdzieści, tysiąc osiemset pięćdziesiąt. No oczywiście te nieudane próby wybicia tysiąc dziewięćset osiem, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, o tym już <laughs> wielokrotnie wspominałem. No i właśnie w kontekście tych niefortunnych działań inicjowanych przez popyt, gdyby w tej chwili pod presją podaży ugięło się wsparcie tysiąc osiemset czterdzieści pięćdziesiąt, no można by było mówić o takim potwierdzeniu, o sygnale, który zapowiadałby raczej możliwość rozwinięcia się kolejnej podfali spadkowej. Na razie to, o czym powiedziałem już przed sekundą, strefa pełni nieprzypadkową rolę na wykresie, tak było w minionym tygodniu. Teraz również tutaj popyt póki co nie dopuszcza do urzeczywistnienia się takiego podażowego scenariusza. Jeśli chodzi o najbliższe lokalne bariery cenowe, opory techniczne, no to tutaj bym ten pułap tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy w tym ujęciu oczywiście lokalnym, intradayowym nawet chciał wyeksponować. Zasada zmiany biegunów, środek tej czarnej tygodniowej świecy. No oczywiście ogólnie znany rejon cenowy w tej chwili. Sporo osób właśnie mówi o poziomie tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy. Tego tutaj nie zaznaczyłem na wykresie, ale kilka zniesień wygenerowanych, zniesień wewnętrznych wygenerowanych na, w skali takiej dziennej czy nawet intradayowej gdzieś mniej więcej wypada w rejonie tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy. Więc na ten poziom chciałbym tutaj zwrócić uwagę. Wydaje mi się, że gdyby popyt wykazał się determinacją i indeks powrócił ponad wymieniony pułap, no to mogłoby zakończyć się jakimś, jakąś kolejną próbą ataku na ten węzeł tysiąc dziewięćset osiem tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Indeks DAX, no też bez, bez istotnych zmian. Oczywiście w zeszłym tygodniu wzrost presji podażowej, tutaj w okolicy osiemdziesiąt osiem i sześć, czyli poziomu, o którym Państwu mówiłem, piętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden. To jest ważny rejon cenowy na DAX-ie, bo też wspominałem o tej kwestii, to nie tylko pojedyncze zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć, ale również inne projekcje cenowe.
Więc w moim odczuciu newralgiczny rejon cenowy. Doszło tutaj do wzrostu presji podażowej, ale cały czas ważną, nieprzypadkową rolę odgrywa strefa piętnaście dwieście trzydzieści sześć, piętnaście trzysta trzydzieści osiem. No pełni w tej chwili po prostu rolę wsparcia technicznego. Do niedawna był to opór, w tej chwili już od dwóch tygodni tutaj popyt uaktywnia się i na razie od strony technicznej no nie wygląda to jakoś groźnie. To, o czym mówiłem też tydzień temu, no powrót poniżej tego pułapu cenowego z dodatkowym przełamaniem pierwszej zapory popytowej FIBO utworzonej na bazie techniki grupowania zniesień, czyli to są okolice, to jest bardzo wąski klaster czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt, czternaście dziewięćset pięćdziesiąt dwa, czy odwrotnie czternaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa, dziewięćset dziewięćdziesiąt, osiemnaście i sześć, trzydzieści osiem i dwa, no to wygenerowałoby nam też już sygnał słabości. Wydaje się, że wtedy raczej podaż powinna wykazywać się większą aktywnością. Na razie to dość bezpiecznie wygląda od tej strony technicznej dopóty, dopóki indeks będzie się utrzymywał ponad wymienionym przed momentem klastrem cenowym FIBO. S and P, no wiadomo, że czekamy na tą dzisiejszą inflację C P I za styczeń w Stanach, bardzo ważne, ważne dane. Od strony technicznej wygląda to niezmiennie, czyli są kłopoty z wybiciem cztery tysiące sto czterdzieści, cztery tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Przełamanie tej strefy <clears throat> to pozytywny sygnał korespondujący z kierunkiem tutaj dominującego w tej chwili w ujęciu średnioterminowym ruchu popytowego. Na to pierwsze negatywne wskazanie też wspominałem o tej kwestii, bo tutaj ciekawa sytuacja z nakładającymi się na siebie zniesieniami i to tymi kluczowymi dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa i bardzo wąski korytarz cztery tysiące dwadzieścia dziewięć, cztery tysiące trzydzieści jeden i zasada również zmiany biegunów. Utrata takiego wsparcia, sygnał słabości, możliwość rozwinięcia się ruchu spadkowego i wtedy na pewno, jeśli chodzi o takie spojrzenie średnioterminowe, tutaj uwzględniałbym na wykresie w moim odczuciu bazową zaporę popytową, czyli trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia sześć i dwadzieścia dziewięć, węzeł Dinapolego, czyli trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, ale również już ta linia czerwona w powiązaniu z linią zieloną, które, które to linie przecinają się w tym rejonie, one powinny, mówiąc w cudzysłowie, wspomagać właśnie ten klaster popytowy FIBO. I to jest dla mnie kluczowe wsparcie techniczne, jeśli chodzi o indeks S and P. Nasdaq, no fajnie zadziałała ta strefa jedenaście pięćset trzydzieści trzy, jedenaście sześćset trzydzieści pięć. Wspominałem o tym tydzień temu, że mniej więcej czy też w zasadzie dokładnie ten klaster powinien teraz pełnić rolę wsparcia technicznego. Tak się stało. Do niedawna był to ważny opór, teraz zasada zmiany biegunów, w pobliżu zniesienie trzydzieści osiem przecinek dwa całego ruchu wzrostowego, więc to jest dodatkowy element, który wzmacnia nam strefę jedenaście pięćset trzydzieści cztery, jedenaście sześćset trzydzieści pięć. No i do momentu, kiedy wydarzenia jakby będą rozgrywać się ponad tym klastrem, no, sytuacja od strony technicznej nie będzie wyglądała jakoś tutaj negatywnie. Patrząc na to od strony, mówiąc tu w cudzysłowie, interesów strony popytowej, no zmieniłoby to się, gdyby jednak doszło do wybicia tej charakterystycznej, respektowanej przez rynek zapory cenowej FIBO. Wyzwaniem pozostaje dwanaście czterysta dwadzieścia siedem, dwanaście pięćset dwadzieścia. Te arcyciekawy obszar cenowy wytyczony na bazie kilku naprawdę kluczowych zniesień i formacji A B C D, ale to tym elementem podstawowym jest trzydzieści osiem i dwa całego ruchu spadkowego. Dochodzi także ta niebieska linia M L. Pokonanie takiego oporu byłoby sporym wydarzeniem technicznym. No i uwiarygodniłoby po prostu taki, taki, taki element by uwiarygodnił cały ten ruch zapoczątkowany w, w przedziale dziesięć tysięcy sto, dziesięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Czekamy na dane o inflacji C P I z U S A. Tyle z mojej strony. Tradycyjnie zapraszam Państwa za tydzień. Dziękuję bardzo.